W ostatnim meczu sierpniowym no, zostały chyba rachunki do wyrównania. Teraz pokazaliście, kto może rządzić w Krakowie.
Nie, po prostu chcieliśmy pokazać się dzisiaj z dobrej strony, zagrać tak jak należy, odpowiednio umotywowani. I tak też to wyglądało. Brakowało oczywiście skuteczności, do której mamy oczywiście, możemy mieć do siebie pretensje o tą skuteczność.
Mieliście rzeczywiście problemy z trafieniem do siatki, bo to okazji mieliście aż nadto dopiero kapitan musiał pokazać, jak pokonać Sławomira Olszewskiego.
No cóż powiem, pół żartem, pół serio, co mecz to bramka.
No właśnie.
Nie no,
<laughs> A Legia za 2 tygodnie.
nie, a tak już pomijając te żarty, to rzeczywiście bardzo się cieszę. Każdy gol to dla mnie duża satysfakcja. W tak w sumie ważnym meczu prestiżowym. Jest to dla mnie spora radość, co tu dużo mówić.
Mogło się udać nawet za 15 razem. Najważniejsze, że wpadły dwie bramki. Wygraliśmy mecz przede wszystkim dla nas, ale i dla kibiców. No, wiadomo, jaki to jest mecz. Wiedzieliśmy o tym, że to jest tylko Puchar Ekstraklasy, ale no to są derby, nie można odstawiać nogi i w takich meczach trzeba walczyć.
Graliśmy swoje, no myślę, że trener uczulał nas, że to jest mecz ważny dla nas, wiadomo, z Cracovią, o prymat w Krakowie. Nie udało się na Cracovii, udało się tutaj 2-0, cieszy zwycięstwo. Na razie my jesteśmy tutaj górujemy tutaj w Krakowie i oby tak zostało jak najdłużej.
No przede wszystkim myślę, że brawa należą się kibicom, że tak licznie przyszli na ten mecz. Mecze w ramach Pucharu Ekstraklasy raczej nie przyciągają aż takiej rzeszy kibiców, a dzisiaj chyba był nawet, można powiedzieć, prawie pełny stadion i przyjemnie się grało przy takim dopingu. No i myślę, że obydwie drużyny chciały wygrać, obydwie drużyny walczyły bardzo zaciekle o zwycięstwo. My można powiedzieć, że potrafiliśmy narzucić warunki gry od pierwszych minut, od początku stwarzaliśmy sytuację. Natomiast czego nam zabrakło dzisiaj, żeby już wcześniej, że tak powiem, kontrolować przebieg wydarzeń na boisku z dobrym wynikiem, to chyba wszyscy widzieliśmy. Zabrakło przede wszystkim zimnej krwi pod bramką przeciwnika i wykorzystanie tych sytuacji, które mieliśmy, które stworzyliśmy. Natomiast cieszy mnie to, że graliśmy do końca, cieszy mnie to, że można powiedzieć, graliśmy z dużą determinacją, z dużą wolą zwycięstwa i ta nasza cierpliwość została nagrodzona, chociaż no ciągle te niewykorzystane sytuacje no, kładą troszeczkę cień na tą naszą grę, bo no nie w każdym meczu będziemy potrafili stworzyć tyle sytuacji, co dzisiaj.
A tych bramek no, będziemy potrzebować bardzo mocno. W każdym razie mamy 3 punkty w tabeli, pierwsze nasze punkty w Pucharze Ekstraklasy. Mam nadzieję, że włączymy się do walki o wyjście z tej grupy. Tyle, dziękuję.